Tata coś chowa, gdyż spotkanie z Mikołajem miał.
Padamy mini też. I dalej nie wiem, jak one tam śpiewają, siostry Godlewskie, ale bydlaki też są. Poka, poka!
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności! Ktoś pamięta jeszcze siostry Godlewskie? Nie! To były czasy, co? Nie! To były czasy, taka umiarkowana patolka. A dzisiaj patolka oczywiście u nas w Poka Poka, czyli przeglądzie oraz komentarzu aktualności. Będziemy sprawdzali memy z grupy z Dupynators. Będziemy sprawdzali memy z grupy, będziemy sprawdzali memy z najlepszej grupy na polskim Facebooku. Będziemy sprawdzali wasze bydlaki, które wysyłacie na pokabydlaka itp itd@gmail.com. Będzie też co? No, karta na czasie, czyli sprawdzimy miniaturki, które ludzie wrzucają, co trenduje, co jest najlepsze.
W tym tygodniu.
I dlaczego jest to Szymon Hołownia znowu i znowu posiedzenia Sejmu. Kurwa, i to teraz będzie tak już zawsze. Oni teraz mają srebrny przycisk, za chwilę złoty dostaną, za chwilę będą mieli więcej subskrypcji niż kanał sportowy. Dobra, to tyle. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia w następnym odcinku. Wkręta. Wkręta taka, że lecimy i lecimy od razu z memami.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Zawsze kiedy ojciec chce sprawdzić, czy umiesz już tabliczkę mnożenia. 7 razy 8.
To jest najgorsze.
<laughs> Robi mi to samo. Neil Armstrong boot, Google Search, Moon Footprint. A, o kurwa, jak go szukał. On szukał wszystkich. A przecież to są buty, kurwa, w których on latał sobie w tej przestrzeni kosmicznej, znaczy w skarpetkach. I potem zakładał takie buty, a na to przecież był kombinezon, kurwa! Oglądanie polskiej reprezentacji jest jak oglądanie seksu rodziców. Niby nasi, ale wstyd patrzeć. Kiedy wycięte zostanie ostatnie drzewo, ostatnia rzeka zostanie zatruta i zginie ostatnia ryba, odkryjemy, że nie można jeść pieniędzy. Ja wyciągający czekoladowe monety. Euro. Kiedy po pijaku założyłeś się z ziomkiem, kto zrobi coś bardziej pojebanego i nie dość, że widzisz go na fotelu marszałka Sejmu, to jeszcze wisisz mu 10 zł. No myślę, że oni mogliby się o więcej założyć niż 10 zł. Ernie tłumaczy Bertowi, że jeśli kupi ogórka, a nie kupi lubrykantu, to ludzie mogą zacząć błędnie uważać, że jest on weganinem. <laughs> Trzeba uważać, pamiętajcie. Translate this sentence. El stia unde era borcanul. He knew where the jar was. O, Dolan, dawno nie było. Chłopcy, tak naprawdę jestem waszym ojcem. O czym ty mówisz, wujku? Przecież jesteś bratem naszej matki. Też. Padł już pierwszy śnieg. Przypominamy, że piłowanie golfa na ręcznym to nie drift. Death Star. Death Star Pro Max.
Dawajcie bezdomnym fałszywe pieniądze, pójdą dzięki temu do więzienia i będą mieli gdzie mieszkać i co jeść. No bo tak, bo marzeniem każdego bezdomnego jest pójść do więzienia. No gdyby to było takie proste i gdyby naprawdę chcieli się trafić do tych więzień, no to chyba by kurwa coś zrobili, prawda? WD-40, Sprays to Waste. Właśnie się dowiedziałem, że Warszawa istnieje naprawdę i ludzie tam mieszkają celowo. <laughs> Ja nie wiem, o co wam chodzi, kurwa, mi się tu zajebiście mieszka.
Chcesz z nami zacząć? To se trumnę wcześniej kup.
Co panu dolega? Mam taki problem, bardzo szybko denerwują mnie ludzie, ty głupi chuju. <laughs> Uwaga, to jest cykl życia Pawbica. Zobaczmy, ile reakcji zebrał mój mem. Twoje konto zostało zablokowane na 30 dni. Wasza córka właśnie zgodziła się zostać moją żoną. Sam jesteś sobie winien. Po cholerę było przychodzić tutaj co wieczór. Indyjski zaklinacz węży, gra na flecie, tasiemiec w mojej dupie. 20 w dzieciństwie. Nie będę spał do rana. 22. Teraz. 20. Pójdę dziś wcześniej spać. Trzecia. Gówno prawda, śpisz o 22. Kiedy przejebiesz tylko 35 milionów. Sasinek. Kiedy kierowca cię przepuścił na przejściu. <laughs> Ale słuchajcie, to są drobne gesty, które naprawdę w chuj dają. Gwarantuję wam. Robicie komuś miły dzień i ten ktoś wam też robi miły dzień, bo was nie rozjedzie. Wasz taksówkarz nie włączył taksometru i za dojazd policzył sobie 30 zł, mimo że w apce było 13. Powiedział, że ma to w dupie. Prosimy o numer telefonu skojarzony z aplikacją, żebyśmy mogli znaleźć to zamówienie. Już mu najebałem i zabrałem stówę, ale też go ukarajcie. Na pewno tak nie zrobi. Kaczyński wygląda 100% jak ten kot wyglądający zza tego stołu. A w ogóle widziałem taki cały komiks z tym związany, gdzie właśnie babka robiła tak, że jej zaginął ten kotek. Naprawdę bardzo fajny. Twój pies wygląda groźnie. Nie jest taki, spokojnie, możesz go pogłaskać. Twój kot wygląda słodko. Ten diabeł wcielony jest pojebany, lepiej się do niego nie zbliżaj. Naprawdę spotkałem się z takimi kotami, które jak cię drapną, a szczególnie takie małe koty, które mają takie małe te pazury, że drapną cię, ale nie widzisz śladu. Ale kompletnie go nie widzisz. Patrzysz na ręce, nie ma śladu. A potem zaczyna cię boleć, kurwa, następnego dnia i się robi taka rana, kurwa, tutaj, taka podskórna, bo on przechodzi, on nie narusza w ogóle naskórka, tylko on tnie już wewnątrz tkanek głębszych.
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
Kiedy spotykasz znaną osobę. Pogrzeb siostry, upadek Kidropa. Gdy memy z praktycznie nie ma ryzyka już się znudziły i wtedy wchodzisz z rekordem nie do pobicia i teraz już wiesz, z kogo będą robić memy. Na siebie poproszę.
Praktycznie nie ma ryzyka. Można albo wygrać teleturniej, albo zostać gwiazdą memów.
No gość rozjebał system, ale rozjebał system, słuchajcie, totalnie. Typ odpowiedział na wszystkie pytania z 40. Miał jeszcze 3 zachowane życia, więc zdobył 773 punkty i dodatkowo 30, czyli 803. W 29-leciu tego programu przez prawie 30 lat, przez 3 dekady nikt tego nie osiągnął, tylko on jest zajebisty, jest gigaczadem. Ostatnio wrzuciłem nawet mem na Twitterze, znaczy mem na Twitterze, wrzuciłem wpis na Twitterze, że gość wygląda, jakby wraz z krwią wypił wiedzę wszystkich innych osób przez te wieki, bo gość wygląda jak taki gigaczad wampir i to jest absolutny komplement z mojej strony. Ej Artur, wiesz co? Wiem. No i to samo w sobie jest memem. Na siebie poproszę. Na siebie poproszę. Tak właśnie a propos wampirów, nie? Czy to już wszystkie pytania? Tak, panie Arturze. Dziękuję.
To jest ten. Jezus. Regis. Regis, oczywiście, że Regis. Panie Arturze, nie obawia się pan cały czas dawać na siebie? Praktycznie nie ma ryzyka.
Można albo wygrać teleturniej, albo zostać gwiazdą memów.
Ej, Artur, wiesz co? Wiem. Kiedy w finale 1 z 10 mierzysz się z Wladem z tysiącletnią wiedzą, praktycznie nie ma szans. Robot nie stworzy arcydzieła, nie skomponuje opery. A ty? Ty potrafisz je stworzyć? Ja pierdolę, jest jak jebany Terminator. Ale dokładnie tak. Zły Artur Baranowski be like. Wyznaczam pana z numerem 2. Chat GPT. Chad GPT. 100%. Look at me, look at me. I am captain now. To kapitan Phillips. Syn koleżanki twojej starej, ty, pan Artur. Chyba wygrywam. Nic dziwnego, odpowiedziałeś na wszystkie pytania. Wszystkie? To już nie ma żadnych? <laughs> Na kolegę. Artur, gdzie jest tata? O tak, tutaj. Gdzie jest mama? Dobrze. Okej, Artur, gdzie jest Jaworek? Kiedy przychodzisz na rozmowę o pracę, siostrzeniec dyrektora, kolej z wszystkimi kursami, doświadczeniem, ty. Gdy najczęściej odwiedzasz babcię ze wszystkich wnucząt i babcia każe ci, żebyś przekazał im kasę, którą wam dała do podziału na siebie. No niesamowity jest. Niesamowity jest gość. Wiedza taka, że ja pierdolę, zajebisty, w ogóle turbo, turbo, turbo szacun. Ale nie samym panem Arturem tutaj żyjemy, proszę bardzo. Wszystkie gitary mają być elektryczne do końca 2023 roku. A w nim jest karaluch, a w nim jakiś... To jest ten, ja wiem, niesporczak. A w niesporczaku jakaś ameba. Put some basil in that shit. Ratatouille Inception. Hej, wiem, że to miała być tylko jednorazowa zabawa, ale okres mi się spóźnia. Dzień dobry, przykro mi, ale tutaj pizzeria La Parma. Podał pani zły numer. Drani, co ja mam teraz zrobić? Ma pani dwie opcje. Jakie? Na cienkim albo na grubym. <laughs> O Boże. To musi być sprokurowane. Na oczach fotografa narodził się elektryk. Maleństwo wciąż ma na głowie skorupkę. Dzika przyroda jest zdumiewająca. Czy stała Krystyna Czubówna? No, Krystyna Czubówna powinna czytać pana Artura po prostu rzeczy. Usługa, alternatywka. Odbierze was ze szkoły przy kolegach. Cena 50 zł plus koszt dojazdu i ewentualnie noclegu, <laughs> jeżeli spoza Szczecina. Noclegu, kurwa. Już wkrótce. Top Donator, Zibi Stonoga, JKM, Michał Białek, Gola SS, Buxtone. Zibi Stonoga płacił 3 zł. Ziobro, ty kurwa, ja mam przestań mi rodzinę prześladować. Cel elektrownia jądrowa w Białymstoku. 68% już zebrane. Follow by JKM. Dzień drugi, 17, wybieramy KRS. Patosejm, Kik 24. Tak może być. When you cut down tree in Italy. <laughs> Proste. Ludzie z fetyszem stóp, ludzie z fetyszem metrów. To jest skomplikowany mem jednak. Ja czekający, aż samotna matka trójki dzieci przestanie płakać, żeby powiedzieć jej, o ile podwyższyłem jej czynsz. On nie był taki okrutny. Kurwa, Sirius Black taki nie był. On taki nie jest. Odpierdolcie się od niego i od Gary'ego Oldmana. Dobra, to teraz się odpierdolimy, wiecie w jaki sposób? Idąc tropem waszych bydlaków.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Proszę bardzo, cześć Maćku. Chciałbym ci przedstawić moją siostrę, która jest mega uzdolniona i robi przepiękne dekoracje ścienne. No dobra.
Macie mnie. O Jezu, miałem cofkę. Na HQ, tak się nazywa strona na Instagramie. I rzeczywiście powiem wam, że te dekoracje ścienne są naprawdę zajebiste. To jest na przykład obraz wmieszany, wkomponowany w taką dekorację. Wygląda to jak oko, znaczy to ma być oko. Są oczy tutaj są jakby takim stałym elementem, ale są rzeczy, że można sobie roślinki powsadzać. Tutaj kot jest akurat i wysuszone jakieś chwasty. Są takie abstrakcyjne pierdoły, bo inaczej tego nazwać nie mogę, bo się nie znam. Jest na haku, proszę bardzo, logotypy, jeżeli ktoś by chciał, jakieś takie. No oczu jest dużo, dużo jest właśnie tych dłoni. Te dłonie są chyba charakterystyczne tutaj zdecydowanie, bo są trzy w brązowym. <laughs> Są o właśnie takie, proszę bardzo, rzeczy. Wyglądają trochę jak takie maty do wygłuszania pomieszczenia, jeżeli ma się na przykład studio. Ale głównie widzę, że motyw oka jest tutaj najbardziej eksploatowany. Oka i tych dłoni. Ale także są inne, więc myślę, że spokojnie się dogadacie i ta osoba coś zrobi, ta siostra coś dobrego. Dobrze, że nie stepująca siostra. Na haku, proszę bardzo. Siema! Mój kolega rok temu wydał swój system RPG, taki wiesz, offline o nazwie Półmrok. Jakby to był zwykły RPG w postaci książki ze zbiorem zasad, nie pisałbym do ciebie, ale cały set jest naprawdę bydlakiem, dlatego że pudełko zawiera 474 elementy, co dokładnie to można przeczytać na stronie. Całą kampanię można przejść z kumplami w 110 godzin, czyli dłużej niż gra w Cyberpunka. Aha, bo tam jest kampania do tego, czyli aha, to nie jest system w takim razie, tylko to jest jakaś jedna gra, tak? Nie wiem, no dobra, Półmrok się nazywa. Półmrok, świat, który czeka na ciebie, podejmiesz wyzwanie. Zestaw gry Półmrok, dowiedz się więcej. Okej, zobaczmy, co tutaj jest. No mamy, co jeszcze odróżnia Półmrok od innych gier? Czas przygotowania się prowadzącego mistrza do sesji 50%, stworzenie od podstaw 40%. Mechanika, sceneria, są plansze, które są zrobione, jakieś grafiki, są miejsca, mapki, są karty postaci, karty bohaterów. No jest sporo rzeczy i to jest taka bardziej magia i miecz, tylko rozwinięta. Są figurki, które są. No jest to rozpierdol, zdecydowanie. Sceneria gry, Europę przełomu XVI i XVII wieku z równoległego świata. Jest to bardzo ładnie wydane, wygląda to spoko. No to takie bydlaki jak najbardziej zachęcam do tego, żeby wspierać. Gra Półmrok, możecie sobie sprawdzić. A ja sprawdzam, co tam kurwa w na czasie.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
A w na czasie, no tak jak przewidywałem, posiedzenie Sejmu dzień czwarty, tylko kto inny to prowadził, więc już nie było tak śmiesznie. Mimo wszystko na pierwszym miejscu. Na trzecim miejscu posiedzenie Sejmu dzień trzeci i Szymon Hołownia mówiący coś do kogoś. Później blok Ekipa, czyli to najbardziej ludzie lubią w Polsce oglądać, kurwa, polityków i dresiarzy. Więc czas najwyższy, żeby za 4 lata zmieniło się to i wszyscy dresiarze zostali politykami. Następnie Sławomir Mentzen o Sejmie. Chamstwo. U mnie w podstawówce była większa kultura, robią chleb i się cieszy. I się cieszy, ale to nie on wybierał tę miniaturkę, tylko Radio Z wybierało specjalnie po to, żeby się pośmiać z tego, kto otworzy sejf pod wodą, sabotażysta 3 przez 5 i mamy tutaj Reziego, który znowu pokazuje swoje gołe ciało. Rezi musi pokazywać tutaj swoje gołe ciało, bo skoro zrobił to, kurwa, Zrobił tę siłownię, to teraz na każdej miniaturce musi być Rezi półnagi, albo pokazywać łapę, że widać żyłę. A jak widać żyłę, to wiadomo, że chodzi o... Wiecie, o co chodzi. Ja się zastanawiam, czy wygra Szumciak, bo... Czy on się okaże sabotażystą. Na razie jest dalej. To ja jego przewidywałem, że to on będzie.
To oglądasz?
Nie, ja tego nie oglądam, tylko ja mówię, kto będzie sabotażystą. Jak ostatnio tu siedzieliśmy i wyszła pierwsza część, to wszedłem i stwierdziłem, że Szumciak...
A, z miniaturki.
Tak drogą dedukcji. Walka na boisku podczas meczu, Justek Freestyle. No jest tutaj walka i dawno niewidziane podświetlenie na żółto i na czerwono. Ciekawa sprawa, naprawdę dawno tego nie widziałem. Kleks, Igo, Kaśka Sochacka, Mrozu, Artur Rojek, Brodka, Ralph Kamiński, Bedos 2115, Sokół, całkiem nowa bajka. No jest tego tutaj w chuj. Ja mam problemy zwykle, kiedy jest tak dużo artystów w jednym miejscu. Mi się to po prostu zwykle nie podoba, bo to mi się kojarzy trochę, wiecie, z We Are the World, We Are the Children. Ale być może tutaj jest inaczej. Halo?
Dodzwoniam się do pana Macieja Dąbrowski.
Słucham?
Jestem młodszym specjalistą monitoringu finansowego ING Banku Śląskiego. Informuję, że rozmowa jest nagrywaną. Kontaktuję się w sprawie dodatkowej weryfikacji przelewu w wysokości 2600 zł, który został wykonany w dniu dzisiejszym z pana konta firmowego kosztem 80
O Jezus, naprawdę taki przelew został wykonany? O Boże, to ja już podam hasło pani i wszystko! I proszę spierdalać! <laughs> Rozłączyła się, zanim usłyszała spierdalać. To jest najlepsze. To są oszuści, słuchajcie, uważajcie, jeżeli ktoś do was dzwoni, ale to jest niesamowite, że akurat w tym momencie zadzwonili. Jeżeli ktoś do was dzwoni z numeru, którego nie znacie i przedstawia się jako bank, w którym teoretycznie macie konto i mówi ze wschodnim akcentem, pan Maciej, nie, czy dozwoniłam się do pan Maciej Dabrowski, no to to są oszuści. Oni chcą od was wyciągnąć informację dotyczącą i udają wtedy, że poszedł jakiś przelew. I wtedy wy panikujecie i nagle się okazuje, że żaden przelew kurwa nie poszedł, żadnego przelewu nie było. Oni próbują wyciągnąć dane z waszego konta. Więc to jest najlepsza odpowiedź, jaką można im podać. I proszę spierdalać! Andrzej Mateusz. No i jest Andrzej jako Mateusz Morawiecki. Dziwię się, że teraz Robert Górski robi z tego żarty, bo za chwilę po prostu Mateusz już nie będzie jakąś specjalnie znaczącą postacią. Moja kontuzja podczas turnieju Blur FC. To właściwie Blur FC. Julek Freestyle. Znowu Julek, Justek Freestyle, nie Julek. Czyli dużo osób oglądało ten turniej, kontuzja i znowu na czerwono podświetlone konsekwentnie. Problem False Flag to ma 3 dni i tylko 400 tysięcy wyświetleń. Podejrzewam, że może to być sprawka tej miniaturki, bo ta miniaturka jest naprawdę taka se. Nie oddaje nic, jeżeli chodzi o problem. Szkoda, szkoda, bo problem bardzo wartościowy, zajebisty zespół. Znowu Justek Freestyle, stworzyłem własną drużynę piłkarską, trzeci jego film na czasie. Justek, rozpierdoliłeś dzisiaj, zdecydowanie. Prawie jak pan Artur, 1 z 10. Vlog, postawiłam wielką chatkę z piernika, Andziaks, Andziaks już Napierdala oczywiście vlogmasami, bo już kończy się listopad, więc trzeba. Bitwa najtańszych kalendarzy adwentowych Rossmann vs Action Darius. To chyba było, ale nie, było po prostu z kalendarzami adwentowymi, ale coś innego. No, Agnieszka Grzelak, jak widać, dalej sobie dobrze radzi. I spent 7 days buried alive, Mr. Beast. No i Mr. Beast próbuje pobić po prostu rekord Oj Wojtka. Dowiedział się o nim i się strasznie wkurwił. Stan wojenny, ciekawe historie. To jest rzecz, którą warto oglądać. Ciekawe historie, ma zajebisty content i warto obejrzeć sobie historię stanu wojennego. Ja jeszcze go nie oglądałem, czekam sobie na okazję, żeby sobie usiąść i pooglądać tego kurwa spawacza, jak o tym zaczyna opowiadać. Do roboty, wrócił do na czasie, dawno go nie było, dawno tutaj nie było Wojtka, jak wygląda praca w kopalni węgla kamiennego. Najmocniejszy odcinek na kanale Do roboty. Aha, bo napisał najmocniejszy odcinek, no tak. To wystarczy napisać najmocniejszy odcinek, to widzę, bardzo często się pojawia u różnych twórców, że piszą najmocniejszy odcinek i wtedy jest klikane. Wyciągamy silnik z Porszambo, czyli to jest Lambo zmieszane z Porsche i jest Kickster, który siedzi w tym aucie i jest to bardzo ciekawa miniaturka, bo dawno takiej nie widziałem u nikogo, szczerze mówiąc. Wielki finał Gen Z w Afryce. Słuchajcie, jak oni są nisko, kurwa. To ma niecały milion wyświetleń w 2 dni. Rezi ich pozjadał, kurwa, swoimi treściami i nawet Justek Freestyle ich pozjadał swoimi treściami, czyli właściwie gość z ekipy Czajnika. Intruz i Obserwator, Droga do Uśmiechu są pod Planetarium Śląskim. O, ono zostało zmienione. Jak kręciliśmy rzeczy, które wkurwiałem w Chorzowie, tam był plac budowy. A teraz widzimy, że się tam pozmieniało. I stoją trochę jak na wycieczce szkolnej, jakby mieli zapozować <laughs> trochę z tym planetarium w tle. No i dobra, i to wszystko. Wszystkie memy, które mieliśmy na dzisiaj i właściwie cały odcinek już przelecieliśmy. Wszystko to było dla Was, kochani. Także to, żebyście pamiętali o tym. Dzisiaj ten program też trochę pouczył, bo dzięki temu będziecie pamiętali o tym, żeby nie rozmawiać, nie podawać nikomu swojego numeru PIN, kto udaje, że dzwoni z banku i próbuje Was naciągnąć w jakiś skurwysyński sposób. Trzymajcie się, buziaki, papa.
Another victim's coming. Another victim make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and fight the night tonight.